Dzień dobry Państwu, zapraszamy do prezentacji urządzenia nawigacyjnego dedykowanego do samochodu Ford Focus. Urządzenie jest oferowane przez firmę NaviDirect. Urządzenie jest dopasowane do deski rozdzielczej samochodu swoim kształtem oraz kolorystyką. Współpracuje z przyciskami w kierownicy, z panelem zewnętrznym. Główne menu urządzenia, media, narzędzia, obsługa telefonu poprzez Bluetooth, nawigacja, internet, radio. Radio z systemem RDS,
W Warszawie 1003 hektopaskale, zaś w nocy pokropić może tylko na południowym zachodzie kraju, a termometry pokażą od 11 stopni na Suwalszczyźnie do 20 na ziemi lubuskiej.
wyświetlanie informacji o stacji nadawczej, możliwość zapamiętywania stacji, przeszukiwania automatycznego pasma. Dalej internet. Gdybyśmy mieli podłączony modem internetowy, moglibyśmy korzystać tutaj z sieci. Nawigacja. Urządzenie współpracuje z wszystkimi oprogramowaniami pracującymi systemem Windows CE 5.0.6.0, między innymi z automapą. Teraz mamy tutaj uruchamianą automapę. Nawet wewnątrz budynku, tak jak teraz, mamy zasięg satelity, dość czuły odbiornik, a telefon. W tym momencie możemy korzystać z dwóch systemów, Bluetooth dostarczonego z nawigacją, jak również z oryginalnego systemu wbudowanego w samochód z komendami głosowymi. W tym momencie jesteśmy sparowani systemem głośno mówiącym oryginalnym. Tutaj mamy niepodłączone do systemu wbudowanego w nawigację, ale możemy sobie wybrać to samodzielnie. Przejdźmy przez menu, ustawienia, kontakty. Tutaj można pobrać książkę telefoniczną. Od razu może przejdę do Bluetootha oryginalnego. Tutaj możemy korzystać z komend głosowych, które są wbudowane. Tak dalej. Odtwarzaj utwór.
Line in, please say a command.
USB.
USB, please say a command.
Play all.
Resume playing.
Teraz możemy skorzystać z telefonu.
Telefonujemy.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, tutaj z tej strony NaviDirect. Prowadzimy właśnie testy urządzenia w samochodzie Focus. Chciałem zapytać, jak słychać mnie poprzez oryginalny zestaw głośno mówiący.
Naprawdę bardzo dobrze, znakomita jakość połączenia.
Okay, dziękuję za informację, za rozmowę. Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia, szerokiej drogi.
Wyłączamy. Wchodzimy ponownie do ustawień. Poziom głośności można wyregulować w narzędziach. Przepraszam, w ustawieniach, dźwięk, mikser. I tutaj możemy wyregulować sobie poziom głośności Bluetootha, radia, każdego źródła niezależnie. Dalej, tutaj oczywiście mamy regulację balansu, equalizer, cyfrowe przetwarzanie sygnału, regulacja poziomu głośności w poszczególnych pasmach, profile. Dalej. Mieliśmy już transmedia, zmieniarka. Tutaj możemy wgrać płyty i korzystać z takiej wirtualnej zmieniarki. Wejście AUX, nagrywarka, z kolei wideo. Wybieramy źródło, z którego chcemy nagrać do wewnętrznej pamięci i możemy nagrać obraz z kamery przedniej, możemy nagrać obraz odtwarzanego właśnie utworu, jakiegoś wideo. Sync to już wspomniałem, omawialiśmy. A tutaj mamy z kolei przeglądarkę zdjęć. Wcześniej telewizja zewnętrzna, możliwość podłączenia zewnętrznego tunera telewizji cyfrowej sterowanego z menu, z panelu dotykowego, muzyka, odtwarzanie plików muzycznych z różnych źródeł, odtwarzanie muzyki z iPada, z płyty DVD. Tu można odtwarzać zarówno muzykę, jak i wideo. Uruchamia się nam płyta.
Przeglądanie plików wideo z różnych źródeł. Możemy wybrać źródło. Wyjdź dalej. Ustawienia. Ustawienia główne. Tutaj możliwość wyregulowania sobie szczegółowych ustawień podświetlenia, języka, ustawień, przywracania ustawień fabrycznych. Można ponownie przypisać przyciski z kierownicy. Funkcja Dual Zone, wybieranie źródła sygnału podawanego na zagłówki, a ścieżka mapy, dźwięk to już pokazywałem. A tutaj ustawienia internetu, wideo, regulacja jasności, kontrastu, koloru, podświetlenia. A dodatkowo oczywiście tutaj wyświetlają się nam parametry klimatyzacji. Możemy w pełni wyświetlać wszystkie ustawienia. Mamy też oczywiście standardowo pomiar temperatury zewnętrznej, aktualną godzinę i czas. Tutaj wspomniany system, skrót, czujniki parkowania wyświetlane i czujniki otwarcia drzwi. W skrócie to wszystkie możliwości urządzenia. Zapraszam do wypróbowania i do zakupu. Dziękuję bardzo za uwagę.